Władze Olimpii zdecydowały się zwolnić trenera z powodu nagminnego łamania regulaminu oraz braku współpracy na linii trener-zarząd. To jest jeśli chodzi o, o, o e, komentarze czy też pogłoski, jakoby po dwóch remisach ktokolwiek chciał zwalniać trenera. Wpływ, wynik sportowy nie miał tu żadnego wpływu. Po drugie, nikt nie odbiera także prawa obrony panu Tomaszowi Arteniukowi i rozumiemy, że swoich praw będzie dochodził w P Z P N i sądach. Ma do tego pełne prawo i nikt nigdy mu tego w klubie nie zabrani. A teraz zarzuty, jakie postawiono trenerowi i są one następujące. Ale by dokładnie mówić o tych zarzutach, musimy cofnąć się do historii. Pewnie nie wszyscy Państwo wiecie, więc <clears throat> troszeczkę historii. Trener Tomasz Arteniuk w maju dwa tysiące dziesiątego roku po meczu mistrzowskim G K S Jastrzębie Olimpia Elbląg dopuścił się naruszenia nietykalności cielesnej ówczesnego trenera Przemysława Marusy. Następnie za publiczne wypowiedzi podczas konferencji prasowych, godzące w dobre imię klubu i zarząd, władze raz upomniały i raz ukarały trenera Tomasza Arteniuka. Za każdym razem w czasie rozmowy z zarządem trener obiecywał poprawę. Niestety szkoleniowiec nie skorzystał z tego i odrzucił pomocną dłoń zarządu poprzez następujące zachowania. I tu przechodzimy do zachowań, które miały miejsce w ostatnim czasie. Zniszczył murawę boiska przy ulicy Skrzydlatej. Podczas spotkania w budynku klubu nakłaniał zawodników do strajku i opóźnienia wyjścia na mecz ligowy ze Stalą Rzeszów. Po raz kolejny, mimo wcześniejszych ostrzeżeń, na konferencji prasowej swoimi nieprawdziwymi wypowiedziami oczerniał dobre imię klubu, za co już wcześniej został ukarany. No i tym razem, tak pospolicie mówiąc, była to recydywa. A teraz, szanowni Państwo, kilka informacji, a właściwie sprostowań do zarzutów, jakie podczas wczorajszego spotkania pana Tomasza Arteniuka z dziennikarzami padły pod adresem zarządu klubu. Otóż trener twierdzi, że nie złamał przepisów klubu i P Z P N. Zatem jak można nazwać podżeganie zawodników do strajku, czy to jest przeciwstawienie się zarządowi, czyli swojemu pracodawcy? Jak można nakazywać zawodnikom trening na obiekcie nieoddanym do użytku, a precyzyjnie mówiąc na placu budowy? Jak można dopuścić się uderzenia swojego asystenta, czy też publicznego oczerniania zarządu klubu podczas konferencji prasowych? Czy nie jest to złamaniem regulaminu klubu? Czy nie jest to sprzeczne z etyką trenerską, której powinien przestrzegać każdy licencjonowany trener P Z P N? Czy jest to dobry przykład dla dzieci i młodzieży, dla których trener powinien być wzorem do naśladowania? Szanowni Państwo, nie jest prawdą, że cała Skrzydlata jest terenem budowy, jak to wczoraj stwierdził trener Arteniuk. Zgodnie z decyzją inwestora sztuczna murawa jest tymczasowo oddana do użytku dla potrzeb elbląskich piłkarzy, natomiast reszta obiektu jest trener, terenem budowy, na który z oczywistych względów wstęp jest zabroniony. Tłumaczenie trenera, że nie otrzymał tego na piśmie, jest zwyczajnie mówiąc dziecinne. Tak samo jakby trener nie wiedział, że zniszczenie trawnika miejskiego, na którym chciałby przeprowadzić kilkunastominutowy trening, nie jest złamaniem prawa. Na boisku trawiastym odbył się trening, murawa została zniszczona i warto w tym miejscu zadać sobie pytanie, kto w razie czego pokryje koszty tej naprawy, kto być może, które być może będą liczone w tysiącach złotych. A co jeśli wykonawca odstąpi od przyznania na murawę gwarancji? Bo jest też takie niebezpieczeństwo. Czy wówczas klub poniesie za to konsekwencje? Sprawa tylko z pozoru wydaje się błaha, ale szanowni Państwo, tak naprawdę jest bardzo poważna. Kolejna rzecz. Kierowanie obraźliwych gestów do kibiców Jezioraka Iława po meczu mistrzowskim. Świadkiem tego zajścia był wiceprezes Jarosław Majkowski, który widział całe zdarzenie. I fakt, że nie zostało one odnotowane przez delegata czy też sędziów, nie jest żadnym dowodem na to, że nie miało miejsca. O całej sytuacji po meczu, o tej sytuacji z tymi gestami, poinformowali trenerzy grup młodzieżowych Jezioraka Iława, którzy byli świadkami tego zdarzenia. Tak więc twierdzenie pana Arteniuka, że taka sytuacja nie miała miejsca, najzwyczajniej w świecie mija się z prawdą. Nakłanianie piłkarzy do wypowiedzenia posłuszeństwa wobec zarządu klubu. Do takiej sytuacji doszło w czasie spotkania w budynku klubu w dniu trzydziestego pierwszego marca bieżącego roku. Podczas spotkania trenera z piłkarzami pan Tomasz Arteniuk namawiał zawodników, aby najpierw nie wyszli na trening, a następnie opóźnili wyjście na mecz mistrzowski ze Stalą Rzeszów. Z tym nie, nie chciała zgodzić się spora część piłkarzy, a w ostateczności doszło do sprzeczki między częścią piłkarzy a trenerem. Tak więc po raz pierwszy w tym klubie podczas e, pracy trenera Arteniuka zespół nie stanął w całości za trenerem, w siedemdziesięciu procentach nie stanął za trenerem. Powód był prosty. Zawodnicy już wcześniej otrzymali zapewnienia zarządu o tym, że w ciągu kilku dni zaległości zostaną uregulowane. Odbyło się wcześniej spotkanie prezesów z piłkarzami, na którym zostały sprawy wyjaśnione i zawodnicy to zaakceptowali. Na takie rozwiązanie przystali zawodnicy, choćby dlatego było dla nich dziwne żądanie, były dla nich dziwne żądania stawiane przez trenera. Takie zachowanie trenera było pokłosiem sytuacji, która miała miejsce wcześniej, a dotyczyła wezwania szkoleniowca na, na zarząd klubu celem wyjaśnienia sytuacji zniszczenia murawy i obraźliwych gestów. Czyli chwilę, dzień wcześniej trener został wezwany na zarząd, by to wyjaśnić. I trener w ramach obrony czy też asekuracji postanowił przedstawić zarządowi plan naprawy sytuacji finansowej oraz żądania piłkarzy, które, jak się później okazało, nie do końca wypływały od piłkarzy, a na pewno nie od wszystkich. Kolejna sprawa. Nie jest prawdą, że klub boryka się z olbrzymimi problemami, olbrzymimi problemami finansowymi, jak to przedstawił trener Arteniuk. Otóż na dzień dzisiejszy zaległości wobec piłkarzy nie sięgają nawet miesiąca, a, u niektórych, a w niektórych przypadkach klub nie zalega piłkarzom ani złotówki. Więc, jas, więc jasno widać, że trener nie ma bladego pojęcia o kondycji finansowej klubu, a zatem wypowiedzi trenera po raz kolejny mijają się z prawdą i godzą w dobre imię klubu. Zresztą nie trener jest od tego, aby informować o finansach.
Kolejny temat, inwektywy i zamykanie drzwi, który był poruszany. Trener Tomasz Arteniuk w dniu wczorajszym w sposób wulgarny odniósł się do dwóch członków zarządu, po czym groził i ubliżał prezesowi klubu. Świadkami całej sytuacji byli pracownicy klubu, którzy przebywali w pomieszczeniu obok i słyszeli inwektywy, jakie były kierowane w stronę prezesa Łukasza Konończuka. Po tak skandalicznym zachowaniu prezes podjął decyzję, że osoba pana Tomasza Arteniuka nie powinna dłużej przebywać w budynku klubowym. Mimo tak nieprzyzwoitego zachowania prezes ostatecznie zgodził się, aby trener pożegnał się z zespołem. Trener Tomasz Arteniuk, zapytany o słabszą postawę zawodników w drugiej części meczu ze Stalą Rzeszów, stwierdził to także podczas wczorajszego spotkania, że wpływ na, wpływ na to miała świadomość u, u piłkarzy zaległości, czyli tego, co im się należy. No i w tym miejscu rodzi się pytanie, czy zatem w pierwszej, bardzo dobrej połowie zawodnicy nie mieli tej świadomości? Czy o zaległościach przypomnieli sobie dopiero w przerwie, a może w szatni w czasie przerwy? Czy, czy nie, czy nie uważacie Państwo, że trochę to dziwna sytuacja i trochę takie dziwne tłumaczenie? Kolejny punkt siódmy kontraktu pana trenera Tomasza Arteniuka mówi o niepodejmowaniu działań mogących narazić na szwank dobre imię klubu, jego właścicieli i organów statutowych klubu, sponsorów oraz osób z klubem bezpośrednio związanych. No i tutaj myślę, że prawie wszystkie przytoczone wyżej przykłady pokazują, że ten regulamin był ewidentnie łamany. Nie jest też prawdą, że od kilku tygodni spływały do klubu informacje, jakoby trenerem Olimpii miał zostać pan Jarosław Araszkiewicz. Otóż wybór nowego trenera, w tym przypadku w osobie pana Araszkiewicza, zapadł praktycznie z dnia na dzień. I ostatnia informacja, forma rozwiązania kontraktu, tak jak to stwierdził trener Arteniuk, była żenująca i skandaliczna. Otóż w poniedziałek czwartego kwietnia, czyli wczoraj, trener Tomasz Arteniuk przebywał poza Elblągiem. Zarząd po decyzji o jego odwołaniu pozostawił pismo dla trenera w klubie, a następnie, by nie zwlekać o swojej decyzji, powiadomił trenera telefonicznie. Gdyby trener nie przebywał poza Elblągiem, zostałby powiadomiony o tym fakcie osobiście i to powinno mieć miejsce. Natomiast należy pamiętać, że w środę zespół czeka kolejny ligowy mecz i zarząd z ogłoszeniem decyzji nie mógł czekać. Należało natychmiast podjąć kroki w celu zatrudnienia nowego szkoleniowca.